A tu mamy mały powrót do lat dziecięcych. Parkometry takie jak były u nas na ulicach w latach dziewięćdziesiątych. Ja, to jest... To są dawne czasy na monety. Kiedyś to, kiedyś to było. I podwójne takie też były. I... A tu idziemy po kolejne cytrusy. Tym razem chyba pomarańcze. No, tak to wygląda. Trzeba się do nich dobrać. Dobieramy się do nich, co?
Były cytryny, teraz pomarańcze.
Tak jest. Zatrzymaj mi piwo.
Kobieto. Na pachcie. <laughs> Zagraniczna pachta. <laughs> Co mi się to jest?
To to z ziemi bierzemy? Ładne są. Miękkie.
Ale z ziemi nie, bo one są zepsute.
Przytrzymaj nagrywanie.
Śliczne drzewko. Siedem. Mechanika Split piętnaście. Nie chcemy.
Trochę zakupów teraz.
No, to będzie chyba to samo. sześćdziesiąt trzy. Ale jest mechaniczny chicken, no to nie.
No to w parówkach zawsze będzie.
Parówek nie polecamy tutaj w ogóle. W Polsce narzekają, że jest sześćdziesiąt, a nie dziewięćdziesiąt. To jest trzydzieści trzy, sześćdziesiąt trzy.
Mlekowita też jest.
Ale że jogurty, nie? Przecież nie chcę przewieźć tak. Nie mają tutaj co jakieś, nie? A czekaj. Tu jest jakiś almond, a tutaj jest cookies Amarena.
No właśnie mnie ta Amarena przekonuje, bo z- znam ten smak.
Amarena to Polska.
Pols polski, polski dobry smak.
<laughs> Przekonałeś mnie.
To niech będzie Amarena.
Idziemy dalej.
Zobaczcie, jakich parówek, nie?
Może tu będą jakieś z mięsem.
Nie, zobaczymy. No.
Generalnie szukamy jakichś kiełbasek, żeby dało się coś podjadać, a tutaj w mieście strasznie bieda z tym. Tutaj w końcu jesteśmy w jakimś dużym sklepie, może, może coś wy, wy,
Coś jest dużym, troszeczkę większym.
coś może znajdziemy.
O,
Tam wyglądają dobrze te u góry.
pickled eggs. Jesteśmy bardzo jajeczni. Nie wiem, macie grzyb?
Chyba weźmiemy na spróbowanie. Te małe może nie. Co jest tańsze.
Nie, no zobacz, jest taka różnica cenowa. No ale ciekawe, damy znać, jak, jak smakuje później, będziemy degustować.
Tu mamy jajka w słoiku. Pickled eggs.
To jeszcze dzisiaj jeden klasztor, wybudowany w dwunastym wieku. E, nazywa się, no ciężka nazwa, Panagia e, Chrysopolitis. Także no jest troszeczkę już późno, zobaczymy, czy uda nam się jeszcze tam wejść. No ale z zewnątrz no, wygląda bardzo ładnie.
Mam nadzieję, że nikt nas stąd nie wygoni, nie przegoni. O, bardzo fajny klimat. No na pewno w Polsce nie ma takich klasztorów. Z takimi wejściami, gankami. No zamknięte niestety, jednak już jest za późno. Pewnie już były wszystkie msze. Jak nie drzwiami, to oknami, <laughs> także może się uda. No nie ma, no ale tak czy inaczej przyjemnie się oglądało go z zewnątrz. No ciekawa moim zdaniem budowla. Bardzo fajne jest to przejście. No i oczywiście obok jest zwykła ulica. Teraz mamy kościół katolicki Świętej Maryi. Pierwszy katolicki chyba, który widzimy tutaj.
Idziemy zobaczyć.
Tak, zobaczymy. Mamy nadzieję, że jest otwarty. Przynajmniej tak wygląda. Ciemność. Przyjemny kościółek. Tam ktoś się modlił, nie chcieliśmy przeszkadzać. Nieźle sobie ogródeczek zrobili.
Jakaś kapliczka. Można świeczkę zapalić. I się pomodlić za zmarłych. Przy Maryi. Z tego co czytałam, to też są tutaj e, msze po polsku. Także no fajnie. Naszło nas na małe lody. <laughs> Także <laughs> tak się właśnie kończą zakupy.
Mm.
<laughs> Po całym dniu chodzenia, zwiedzania. Ale no dobry, nie? Jak ci mi się smakuje.
Dobre, bardzo fajne. Fajna czekolada chrupiąca.
No. <laughs> Dostaję tutaj z liści. <laughs>
Dobra.
O, pieszych mało. Autobusów, aut sporo. Życie nocne zaczyna tętnić. Trochę jest ludzi w lokalach. Dostaliśmy ogromną paterę. Kosztowała misiu Ilona
dwadzieścia pięć euro. Bardzo ładne.
dwadzieścia pięć euro na dwie osoby.
Oczywiście mm, dobraliśmy do tego drineczki. Maciej wziął sobie mango margaritę, e, margaritę mango.
Tak jest.
Ja z kolei wzięłam sobie mojito strawberry. E, wyglądem od razu powiedziałam, że się wymieniamy. Jednakże po smaku jednak margarita mango, e, margarita mango nie zrobiła takiego szału jak e, mojito strawberry.
Dokładnie.
Jest przepyszne, fajne, orzeźwiające. Mojito nigdy nie zawodzi jednak. Mojito, mojito, kto jak tam mówi. A jeżeli chodzi o jedzonko, uwierzcie mi, to wygląda obłędnie, ale też świetnie smakuje. Aktualnie jemy kurczaczka.
Ale jak pachnie, jakie to jest idealnie przyprawione, zamarynowane.
Tak. To było bardzo długo marynowane.
Cudo.
Czuć to, że to nie jest teraz przyprawione, tylko że to było pół dnia marynowane. Także pięknie wygląda. Fajne do tego tutaj pita z sosikami.
Pita.
Winegre z, yy, czy, yy, z tymi, z frytkami.
Sałatką.
Tak? Winegre z frytkami, przepyszne, polecamy.
Winigar. Ocet.
Tak.
Frytki z octem. Dobra sprawa.
Maciej był w Irlandii, także tutaj będzie mnie poprawiał, wybaczcie. <laughs> Mogę się mylić <laughs> i popełniać błędy. No, także polecamy, warto spróbować.
Jemy.
Jemy. A jesteśmy gdzie?
Jemy, pijemy.
W restauracji Grill and Cheese, tak? Nie, Grill and Cheese było wcześniej.
Plaza.
Plaza Cafe, tak. Polecamy.
Na końcu promenady.
Przepyszne i, i bardzo dobre jedzenie. Adekwatne do ceny.
I fajna cena.
Tak. Tym razem nocną porą.
Kole-
Cały parking autobusowy jest zajęty, ale tutaj jeden delikwent po prostu sobie stanął na drodze.
Jeszcze przed zatoczką.
Tak, przed...
Autobus się nie może zmieścić. Znowu cała promenada <laughs> stoi w korku.
Dokładnie. I wszyscy mają problem ponownie, no bo autobus nawet jakby chciał, tak by gdzieś dalej zaparkował, no ale kolejny delikwent, kurczę, no zablokował przejazd, że nawet autobus nie zmieści się, tak.
Dobre, dobre mamy miejsce.
No,
Fajne, fajne rzeczy widzimy.
ogólnie na Cyprze są właśnie już tego rodzaju problemy. Nie wiem, czy to bardzo dobrze widać. Zobaczcie.
No korek, korek jest ogromny, ale fakt, że tam, gdzie ogólnie nie powinni stać, yy, tutaj ta cała zatoczka, tutaj, no to to jest przystanek autobusowy, tak?
Wszyscy się śpieszą na imprezę.
Yy, te sześć czy siedem aut nie powinno też tutaj stać. Maciej chciał mieć taką widoczność na całą akcję, że <laughs> zaczął aż czyścić okno wielkie, bo mówi, nie widzę, nie widzę.
Co się dzieje?
Opisuję to, że czyścisz okno tylko dlatego, że chcesz widzieć, co się dzieje na ulicy, co za akcja.
To jest.
No nie widział chłopak, no i musiał o, poczyścić, no. No to tak, jedliśmy właśnie z Maćkiem jedno z najgorszych śniadań w naszym życiu. Było